dwudziestego drugiego stycznia, czyli dzień, w którym to mój największy wróg wywalił się z najcenniejszym przedmiotem w Voidzie, czyli Mace'em. Po tej akcji obaj wyszliśmy z serwera. Jednak wieczorem Kapilot odpalił live'a, dlatego wpadłem na genialny plan, żeby to wykorzystać. Ślizga...
Taką...
No Jezus, ja się stąd będę wykopywał trzy lata.
Ślizgawkę chcesz?
Bo patrz, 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 patrz.
O!
E, nie, to nie jest dobry pomysł, żeby mnie uwolnić poprzez wysłanie na spawna.
Pokaż ten nick ładny, weź tu wychyl główkę.
Sam se wychyl główkę. Nic ci nie pokażę.
A bo ci nie będę rozkopywał jednak.
No,
Dobra, czyli gdzie on jest?
<laughs> Tutaj.
no tu jestem. Ale tak się nawet nie mam bloków, żeby stąd wyjść.
Dobra, to chodź do góry.
No to chociaż mi światło pokaż.
Dobra, uwaga.
Zaraz, zaraz zobaczysz.
Otwieram!
Jezus! Nie! Nie! O, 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 o.
O.
Ja mam licznik tego, timer T N T, ja to widziałem. O, o.
Ty, ej, kolejny leci, ej, leci, leci! O shit.
Nie.
Oj, oj!
O!
O nie, uciekaj!
A! Nie! Pół H P miałem!
O, nie przeżył.
O.
No.
<clears throat> Ej, ale serce nie dostałem.
Oj.
To trzymaj się.
Czemu, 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 czemu wy leżącego?
Szczerze, to plan był i nadal jest inny, ale jako że to mój największy wróg, to musiałem cały czas go denerwować. A biorąc jeszcze pod uwagę, że był on bez żadnych itemów, to była to idealna okazja.
Dobra, młody.
To proszę, daj mi jakiś totem, co? Czy ci nie stać, żeby mi dać totem?
Aha, nie, no uderzyłeś mnie, to nie. Tak bym dał ci.
No, ale to klepnie, to była piątka! Piątka to była!
Masz.
Dziękuję.
Dałeś mu totem?
Uuu.
Za darmo?
No dałem mu jeden. A ja ci go zbiję.
Ej, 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 bo się spalę, bo się spalę, bo się spalę, bo się spalę.
No, już nie ma to tam. Nie no, tak po prostu to mu nie pomogę. Ja podkreślam, że to mój największy wróg. Także jak już mam mu pomóc, to w zamian za coś. Jednak do targowania przejdziemy zaraz. Na ten moment Kapilot zaczął temat pandy.
Ja tutaj miałem jedną pandę. Ona ogólnie miała, miała chłopaki... O.
To?
Ej! To nie jest moja panda, ale jest ruda.
No żeś mnie popchnął, no, trafiłem, no przepraszam.
Ej, o, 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 a, a!
<laughs>
Jakub! Jakub!
I spokojnie, spokojnie, to nie była jego panda. Ta miała kompletnie inną nazwę. Przyjaciele, ja mam do was pytanie, chodźmy porozmawiać, bo ja mam pewne pytanie.
Nie jesteśmy przyjaciółmi. Nie jesteśmy na ty.
Dobrze.
Jakub i...
Idziemy.
Yy, no, Rudy.
I co?
Chodź tutaj tak, albo nie, chodźcie do tego, do Blankiego. Chodźcie litrą, polecimy.
Ja nie staję nigdzie koło ciebie.
Chodźcie.
Ja nie staję koło ciebie.
Do Blankiego, chodźcie, lecimy.
No, no to daj mi elytrę.
<laughs> No dajesz, chodź, galopujesz.
Idziesz?
W trakcie tego live'a Kapilot wypowiedział słowa odnośnie przyjaźni, o których to koniecznie musiałem porozmawiać. Bo nie ukrywam, zdziwiły mnie one i to bardzo. Dobra, koledzy, ja mam do was pytanie. Nie wiem, czy tutaj
Tak.
Odpowiadaj.
kolega się nie wypstrykał, ale kolega coś, nie, coś ciekawego powiedział, co mnie zainteresowało, że wy jesteście sojusznikami, przyjacielami.
Nie, nieprawda.
O, ty chyba oszalałeś.
Idę stąd.
No, tak powiedział młody. W sensie Rudy.
Ty chyba oszalałeś.
Rudy, mówiłeś tak.
Nie. To nieprawda, zostaw mnie już. Ja idę stamtąd. Nie będę w takich rozmowach brał udziału.
Rudego, Rudego opętało.
Nic o nic się nie dowiedziałem, a niestety live jest już na prywatnym, a ja zacząłem nagrywać chwilę później po tych słowach, więc też nie mam do końca potwierdzenia. A czekajcie, czekajcie, bo Kapilot sam po chwili teoretycznie przyznał się, że takie słowa były, bo w trakcie kiedy mi wyłączyły się słuchawki, to zaczął jakąś dziwną rozmowę.
Ja nie pomyślałem, Jakub, że ten. Póki on nie ma sławek.
Co, robimy ten, że... że...
Dobra, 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 dobra.
Okej, okej, okej.
Już.
Nie wiem, o co chodziło, ale zaczynam się bać. Czemu nagle Jakub szybko uciszył Kapilota? Czy oni coś kombinują? Dobra, nikt mi nie odpowiedział na pytanie, zadaliście moje pytanie.
No ty chyba szalałeś, przecież pierwsze co powiedziałem, jak on to powiedział, to, to zapytałem go what?
No ale... Ale on się wypstrykał, on za...
Tego typu?
Czyli on uważa cię za przyjaciela.
Ale to ja jestem rudy, więc wiesz, jak to działa.
Tak, po czym on uważa mnie za przyjaciela, po czym podaje mu creepera no, przed rzeką.
No tak, w sensie ty go nie uważasz, ale on cię uważa.
A ja chciałem przypomnieć, że ja ostatnio ten domek zrównałem z ziemią, jak on go odbudował.
No dobra, no
No dlatego nie rozumiem, dlatego nie rozumiem tego.
No to to...
młody mnie może uważać, no młody jest yy, chory psychicznie przecież.
No oje...
O!
No ja tak, bym potrzebował tak. Yy...
Tym razem to nie ja.
Dobra, młody zeruje się, nie?
Dobra, zerujemy go.
No co ja? No co ja? No co ja?
Zrobiłeś podanie. Nie, zrobiłeś...
No co ja? Ale co? O co wam chodzi?
Zrobiłeś podanie.
Co? A gdzie on jest? Gdzie on jest? On tu gdzieś jest. A tu, a, dobra.
<laughs> Ja under... A, to jest szkielet! Byłem underwater.
No i tak, ze względu, że Kapilot nie posiada dosłownie nic, to na początku streama zapytał się nas, czy czegoś mu nie damy. Stwierdziłem, że jest to idealna podstawa pod mój plan, także zaczęliśmy rozmowę. Bo Kapilot coś tu chciał od, od nas, co nie? Żebyśmy mu coś dali.
Tak, tak, tak. No finalnie on coś chciał.
A chcesz może seta, elytrę, totemy, fajerwerki.
Elytrę, elytrę, elytrę. Elytrę, elytrę, fajerwerki, elytrę, fajerwerki.
Ej, tak się składa, że... Ja też coś mam w sumie.
Nie, elytra, fajerwerki.
Dobra, to Jakub może pierwszy zaproponujesz.
A, on powiedział nie!
Nie, a, nie chcesz, no to nie, to, to, to trzymaj się.
No dobra, to robimy ci ten trapisko.
Nie chcesz tych rzeczy, tak? Dobra. Nie rozumiem. Z jednej strony pyta się nas o itemy, po czym nagle mówi, że nie. Ja próbowałem mu pomóc, ale ja widzę, że on sam się gubi w swoich słowach. To Jakub, masz coś, żeby mu zaproponować, co w zamian byś mu dał? Ja mam pewną rzecz, ale to... Czy...
Aha, to teraz tak widzę, dwóch się konszachtujecie, tak?
Nie, ja tutaj po prostu się pytam, bo tutaj...
Znaczy, bo co, bo jestem rudy?
Jedyny mnie nie bije, więc póki mnie nie bije, to go nie bije. A ciebie po prostu bije.
Młody, a co z tą farmą złota?
Ej, właśnie!
No, a przecież ty... Co? Co?
Ty! Otóż ponad miesiąc temu, po tym jak Kapilot został zbanowany, zostały wypowiedziane takie słowa.
Ja ci mogę dać za te itki.
To darmowy użytek z jakiejś farmy, którą będziesz miał.
Dożywotni czy klasyczny?
To jak ty chcesz, to jak ty uważasz?
To możemy zrobić tak, że będzie dożywotni.
No i git. Postanowiłem, że koło fortuny zdecyduje, jaką farmę Jakub będzie musiał zbudować w ciągu piętnastu dni. Więc losujemy. A więc tak, wylosowała się farma złota.
To jest jakiś scam.
No jak skam? Wszystko jest wylosowane. Przecież on dostał życie za to, że miał...
Tak.
Ej! Kumpel!
Tak?
Przyjacielu! Ja...
Gdzie ta farma złota?
Kolego, ty nie uciekniesz nam, jakby istnieje mapa.
Jaka forma złota? No to, to pro, proszę was, no.
My zadaliśmy proste pytanie.
Proszę.
No proste pytanie, prosta odpowiedź, bratku, no.
Ale ja potrzebuję totem, żeby mówić.
<laughs> Nie, nie, no ja mam stały szalker, ale ci nie mogę dać.
Aha, aha.
No, chłopaki, no. Patrzcie, o. Hoj, chodźcie, macie kwiatki, dawajcie ze mną.
Dobra, jak nie zaczniesz gadać, to zerujemy cię.
Patrzcie.
Gramy w ruletkę? Trafię, nie trafię? W takim razie.
Hehe, dawaj.
No nie, no hozot. Ale ja potrzebuję...
Dobra, uważaj, uważaj.
Strzelam, strzelam!
Ja, no weź!
Złoty.
Proszę, no. Ale potrzebuję totem. No bo jak będę miał totem, to ja wtedy...
Dobra, jak nie zaczniesz gadać po totemie, to zbijam ci ten totem. Ja mogę sobie ich marnować ile chcę.
Dobra.
No. Poczekajcie sekundę, bo chcę wam ogłosić coś ważnego. Bo już w ten piątek dwudziestego czwartego stycznia startuje nowa edycja Box P V P na moim serwerze n jeden m c kropka p l. Zaufajcie mi, bo spodoba wam się to, co dla was przygotowaliśmy. Dlatego wbijajcie na naszego Discorda i na kanale ogłoszenia wyczekujcie więcej info odnośnie nowej edycji. Powiem tak, musicie być, także zapisujcie tą datę i piszcie w komentarzu, z kim z was widzę się na starcie. Zaczniesz gadać.
Dobra. E, a...
Coś jeszcze?
Aha.
Miałeś zacząć gadać. Znów robisz to, co robiłeś. Dzisiaj to samo.
Ale ja chciałem mówić tylko na odległość.
Miałeś jedno zadanie. Gadać. Rzuciłem ci totem, a ty od razu perełkę rzuciłeś.
Ale to było mi z klikiem.
I jeszcze zamiast pomyśleć, żeby założyć, żeby na miejsc klikiem ci się perełka rzuciła.
No mi z klikiem.
Jak cię odrespimy, musisz zacząć gadać od razu.
Okej, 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 okej.
Zrespiłem go, zrespiłem go, zrespiłem go.
Miałeś gadać, jakby zrespiliśmy cię.
Yy, Poproszę serduszko i totem.
Ahaha! No dobra. Czyli ty chcesz naprawdę kolejny raz być to samo? To...
Ale miałem mówić po totem. Powiedziałeś, że jak do, powiedziałeś, jak dostanę.
Nie, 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 nie. Jakub, ty rozumiesz, co on robi?
Nie, on jest opętany, on zaraz dostanie tubę, będzie
Proszę. Ale nie, zamy nie zamykajcie mnie.
Wystarczy, żeby powiedział.
zerowanko.
Ja mu nie mówię, żeby powiedział, jaką odpowiedź powiedział.
No, ale...
Możesz po prostu powiedzieć o farmie.
Ta, no.
Ale o jakiej farmie?
Nie udawaj.
No jako jakie... Za co dostałeś jakby życie?
Stój w miejscu.
No, za to, że jestem dobrym graczem. Że, za to, żebym był najgroźniejszym graczem na Rebornie.
Powoli nie mogłem słuchać tego jego gadania. Kłamał cały czas, zamiast po prostu przyznać się, jak było naprawdę. Bo każdy wiedział już po jego słowach, że żadnej farmy nie zbudował.
No i teraz tak, jak byłem w Netherze, no to jakby trzeba dorysować kolejną taką Elkę. Nie, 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 nie. A jak... No dobra!
O. O.
Z farmą, z farmą sytuacja, no dobra, to chcę pokazać. Byłem w Netherze, dobra, z farmą... Ale o jaką wam farmę chodzi i kiedy ja...
Nie, nie, no nie mogę, no.
Nie, dobra, ruleta, dawaj.
Dobra, a dajcie mi...
Ty biegasz, a my strzelamy.
A nie, to dajcie mi totem, dajcie mi totem, dajcie mi totem, no.
Zobaczymy, kto pierwszy trafi.
Ej, do, ty, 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 ty! Dobra, ale ja mam tą farmę.
Oj, ruletka. Oj.
Oj, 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 oj.
Oj.
Ale ja mam tą farmę zrobioną.
O, no to pokaż nam.
A, zrobiona jest.
No to poczekaj, byś tracił. Było trzeba tak od razu.
No, no to właśnie.
Dobra, jako że już pewnym było, że oszukał nas i żadnej farmy nie zbudował, to wkroczyłem z moim planem, który miałem już przygotowany od samego początku tego live'a. Ja ci dam elytrę, ale zastanawiam się nad jedną rzeczą. Ze względu, Jakub, że ty mnie nie bijesz, napiszę ci coś, Jakubie. Musimy razem to uzgodnić.
Dobra.
Żeby wam niczego nie spoilerować, to zamazałem wam owe wiadomości. Ale zaufajcie mi, że warto czekać, bo nikt się takiego obrotu sprawy nie spodziewa.
Git, git, no.
No.
Git. Ale i tak chcę najpierw zobaczyć e, farmę złota.
O, no to to, no.
Bo jak będzie farma złota, to mój dług do złota zniknie i twój dług zniknie, więc wszyscy będą szczęśliwi.
<laughs> Haha, no, no tak, no tak, mój dług, no tak.
Bo moja firma budowlana się nie spisała wtedy.
<laughs> Pamiętam te, te, aj, aj, te terminy.
Tragedia, tragedia, no mówię wam.
Przetarg wygrać.
Nie ufajcie firmom.
A no w sumie to racja. Jakub też ponad rok temu miał mi wybudować farmę złota.
Ja ci mogę dać za te itki.
To darmowy użytek z jakiejś farmy, którą będziesz miał.
Dożywotni czy klasyczny?
To jak ty chcesz, to jak ty uważasz?
To możemy zrobić tak, że będzie dożywotni.
No i git. Postanowiłem, że koło fortuny zdecyduje, jaką farmę Jakub będzie musiał zbudować w ciągu piętnastu dni. Więc losujemy. A więc tak, wylosowała się farma złota.
To jest jakiś scam.
No jak skam? Wszystko jest wylosowane. Jednak to temat, który jest już zakończony. I pogodziłem się z tym, że żadnej farmy nie otrzymam.
Jakby nie znajdziesz tego na mapie, bo ja to tak zrobiłem, żeby właśnie żaden inny gracz nie...
Żeby nie było jej widać, no tak.
No tak, bo ja właśnie dzisiaj nagrywałem film z tego, jak ją buduję, akurat tak się złożyło.
Tak?
<laughs> Dobra, to tym bardziej nie wiesz, przecież ty dzisiaj...
Dzisiaj.
<laughs> Nie, nie, nie. Jaki ty jesteś oszust, nie? Przecież ty dzisiaj się tłukłeś z Hozotem i tak dalej, to o czym ty mówisz?
O, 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 to dobrze mówisz.
No tak, ale... No, ale to było przed.
Co, co było przed?
No ja przed, przed, przed siebie. Patrzcie, o, ja zrobię tak, o.
A w szkole to kto był?
No ten.
A czekaj, czy mówisz przed? Czyli ty to zrobiłeś w godzinę? Całą farmę?
Yy, tak, no.
O ku...
<laughs> A wystarczyło mówić prawdę.
No mam tą farmę zrobioną, no!
No to pokaż nam jak... O, no, ej, ej, ej,
Ale czemu
Ale
ej, ej,
wy mnie
ej, ej,
ej, czekaj, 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 czekaj.
zabijacie?
ej, czekaj, nagrywałeś ją.
Ej, to no dokładnie, dokładnie. No to pokaż nam nagranie.
No to pokaż nam nagranie. Widzowie, chcecie zobaczyć, jak Kapilot budował farmę złota? Pewnie z tego film będzie z Reborna, więc
No dokładnie.
No ale właśnie nie, bo ja chciałem...
fajnie by było to zobaczyć.
Nie wyszła, tak?
Nie, nie, bo z farmą wygląda tak z tym nagraniem.
Mhm, mhm.
No, że ja stwierdziłem, żeby nie zanudzać, że ten, to ja po prostu ją pokażę już gotową i nie nagrywałem procesu budowania, tak? I chciałem dzisiaj wieczorem...
A, a to pokaż. Kapilot. Chodź, chodź, spójrz mi w oczy, ja ci powiem jedną rzecz.
Co?
Ja ci dam cały set, dam ci litrę i dam ci kilka totemów w zamian za coś, dobrze? Ja na tym nie skorzystam, nic z tego nie będę miał, nic.
No, do farmy złota.
Nie, coś co twoje jest.
Nie, farma złota?
Nie.
Ale naprawdę mam tą farmę, dajcie mi elitrę i wam polecę pokazać.
Nie, nie masz jej, nie masz jej. Dobra, mm, posiadasz coś takiego jak taką bazę, ostatnio się nią chwaliłeś.
No.
No, to po pierwsze nam ją pokaż.
No.
A, czy nie chcesz jej? No dobra, no to trzymaj się, szerokiej drogi ci życzę.
E, nie, nie, bo prawie się wywaliłem, proszę dajcie mi totem, proszę dajcie mi totem.
No to lecisz teraz, prowadź nas.
Dajcie mi...
Nie, prowadź nas, ja będę cię rzucał ci po kolei totemy i ci zbijał je.
Ale gdzie mam cię prowadzić? Do farmy złota?
Do tego... Nie, do tej bazy twojej.
Dobra. Ale czekaj, bo y, czemu... No dobra, to, ale to daj totem, totem, totem.
No to masz totem jeden. Rzucisz perełkę, to ci zbiję go. Coś zapewne biegnie.
Z perełkową.
<sighs> Dzień dobry, cześć.
No żeby szybciej być, żeby szybciej być!
Dobra.
Ej! No nie! Ja chcę po prostu, żeby szybciej być w tym miejscu.
Biegnij, biegnij, szybciej, szybciej tymi nóżkami przebieraj. Nie wiem, co on próbował, ale cały czas chciał w jakikolwiek sposób chyba nam uciec. Jednak nie brał pod uwagę minimapy, na której może mi nawet uciec, a ja i tak go dorwę.
No czekaj, muszę włączyć kod! Dajcie mi się skupić.
Ja na Pimpusie obiecam, że dam ci to.
Czekajcie. Trzy.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery.
Dobra, i słuchaj. Słuchaj kod. Dobra, wpisany kod. Baza się otwarła. Baza się otwarła, idziemy, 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 idziemy. Aj dobra, e, dawaj mi set i wszystko. Do tego czasu nie pójdę tam.
No to ci to zbijam.
Nie!
Oj, uważaj, bo kaktus ci bije. O shit!
Oj!
Co?
No prowadź, masz jedno zadanie, ja ci obiecuję na Pimpka, mówię to przy widzach, że dam ci to.
Ale w dupie mam twojego pimpka.
No dobra, no to giniesz.
E, Dobra, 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 ja nie mam tego, nie mam tego, nie mam. Ale, ale, ale proszę, daj mi to. Daj mi totem.
No z siedem totemów już zmarnowałeś na mnie, więc jakby...
No daj, daj, daj totem.
Kapilot nie miał żadnych itemów, a jeszcze miał czelność obrażać mojego przyjaciela Pimpusia. Nie rozumiem jego podejścia. O, przyda się to T N T.
No to ja ci nie pokażę, gdzie to jest, bo ty to zniszczysz.
Nie, nie zniszczę tego ci.
Jeżeli hozot to będzie ni- chciał zniszczyć, ee,
Podkreślam, jeżeli ja będę to chciał zniszczyć albo Jakub, to... to można zerować.
to jeden z nas ginie.
O, o, to mogę was? Nie mam żadnych itemów i mogę was... O, to dzięki, dzięki, no.
Nie no, przysięgamy na...
Podkreślam.
Widzowie, macie, macie jakby nasze słowo.
My z Jakubem...
Że jeżeli ktokolwiek z nas będzie chciał to zniszczyć, to ginie.
No. Ja nie mogę postawić T N T, ani Jakub nie może postawić T N T. Tak? Wydaje mi się, że umowa była jasna. W skrócie, ani Jakub, ani ja nie możemy wysadzić tej bazy.
A, i na pewno do, do serca dostaję od was za to. O,
Mogę dać, mogę dać ci...
<laughs> Ty...
pięknie.
Ja mogę dać jedno serce.
Cztery, ser-, cztery serca, cztery serca.
O, no to, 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 to jedno, jeden totemik za to.
Łącznie.
Tak?
No.
Będziesz jeszcze targował się, czy przyustaniesz? Mimo że teoretycznie było już ustalone, że otrzymuje jedno serce, perfekcyjnego seta, elytrę, czy też miecz, to i tak cały czas próbował się targować. Jakby on chyba nie rozumiał tego, że jeden hit i go nie ma. Ale po czasie najwidoczniej zrozumiał całość, bo w końcu zaprowadził nas do tajnej bazy. Jak, jak to będzie to teraz, gdzie mnie prowadzić, to jest kłamstwo? Jakub, mam to! Zaprowadził nas, dobrze, Jakub. Widzisz mnie?
A gdzie wy jesteście?
Widzisz mnie na minimapie? Ja tu muszę go pilnować, bo nie wiem, co ten cwaniaczek tam próbuje zrobić. Ej, ale ty nic nie bierzesz.
No stój! Ja chcę tylko Night Vision tobie i mi dać.
Nic nie bierzesz. Nic nie bierzesz.
Ale to jest moja baza!
Ej, nie uciekaj stąd.
Ale co?
Nie, po nie pozwolę ci uciec stąd.
Pokazałem wam. Dajcie mi teraz moje rzeczy.
Nie, bo ty musisz coś jeszcze zrobić za to.
No, no nie, nie, nie. Widzowie, to jest oszust, oszust, oszukał na streamie. Dawać moje rzeczy teraz.
Ja w żadnym wypadku nawet nie chciałem go oszukać. Tak jak się umawialiśmy, wręczę mu wszystkie itemy. Dam ci teraz seta. Masz seta ode mnie.
No i po prostu dajesz mi wszystkie moje rzeczy, które chciałem.
Po elytrę zaraz ci polecę. A mogę dać ci jeszcze serce zaraz.
Cześć.
No i teraz jest wymóg, żeby otrzymać te wszystkie rzeczy.
No dobra.
Jakub, możesz powiedzieć to?
A więc tak, obiecaliśmy, że ci jej nie zniszczymy, więc jej nie zniszczymy, ale żeby otrzymać te wszystkie rzeczy, musisz sam ją zniszczyć.
Tutaj masz T N T, ładnie ją wysadź pięknie. Proszę.
No.
No masz tutaj, daję ci itemki, pomagam ci, nawet nie musisz szukać tego T N T.
Proszę, tu masz kolejne.
Ale...
To chodź, razem postawiamy te T N T.
Ale, ale nie. To wszystko?
I ty po prostu to wysadzisz.
Ale to...
Dobra, nie graj tutaj ten.
Oj, dobra, już nie graj smutasa tutaj, cwaniaczku.
Już.
No ale wiecie ile...
Oszukujesz.
Wiecie ile ja w to czasu...
No ile, ile. Nie dajcie się w to robić, nie.
Wiecie ile czasu ja tu budowałem?
No ile ta, ile budowałeś.
No Jezu, ile czasu, tragedia. No.
Widzowie, robić to? No wiecie, wiecie ile to przekminiałem? Żeby to wszystko tu działało?
To ja ci pomogę, ja ci rozstawię, ty tylko klikniesz ładnie, wysadzisz to.
Ale nie! Nie wymóg był, żebym pokazał wam bazę. Nie żebym ją zniszczył.
No to tak wymogi się zmieniły tak jak twoje warunki.
Ale co moje warunki?
Też tak.
Cztery serca miałem mieć.
Nie, no jedno serce. Ja ci rzucę to serce, ja ci powiedziałem, to tak zrobię. Tylko musisz tu poczekać chwilkę ładnie tam. A ty nie uciekaj, ej.
A ja... No ale nie mi...
A nie bij mnie! Chodź, razem tu posiedzimy. No nie uciekniesz mi stąd.
Robić to?
Ale nie rób, nie gadaj w taki sposób, mnie to nie zrobisz na ładne oczka. Nie, nie, nie.
Widzowie. Zniszczyć to, to moją tajną bazę?
Nie, dobra, widzowie, nie wierzcie mu w to, bo to jest taki manipulant.
Czekajcie, ja może puszczę jakąś muzykę, co?
Ta, popatrz na mi się tu jeszcze.
<laughs> Nie, no, ty jesteś po prostu, ty jesteś taki manipulator, że to jest koniec, nie?
Dobra, ja ci miałem dorzucić serce, ja ci rzucam serce. Proszę, trzymaj.
Ja tutaj spełniłem naprawdę moje najlepsze chwile na Rebornie. Tyle zabawy było.
<laughs> Najlepsze chwile na Rebornie. Zbudował ją w godzinę i mówi, ja tu spędziłem najlepsze chwile na Rebornie.
I naprawdę, słuchajcie, potrzebuję teraz waszego wsparcia w tym wszystkim.
Nie wiem, co on próbował tym zdziałać, ale ja chcę przypomnieć, że jeszcze jakiś czas temu zgrywał kozaka i albo obrażał mojego przyjaciela Pimpusia, albo X Y Z i przy okazji uważał się za najgroźniejszego gracza. A, no i jeszcze tak jak Jakub słusznie zauważył.
A czekaj, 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 hozot. Jak on y, mówił y, w sytuacji, jak wysadzał spawna? Bum, bum.
Wiecie, że was wyciszyłem w ogóle teraz specjalnie.
O, bum bum, o, to tak musisz, to musisz też tak powiedzieć. Masz tu litrę?
Widzowie, jak to, jak, jak on kazał wam pisać? Bum, bum?
Spam bum bum.
Tak jak się cieszył, wysadzając spawna, czyli najcenniejsze miejsce na tym pięknym serwerze, tak teraz możemy mu napisać bum, bum.
A, ja ci jeszcze mieczyk miałem dać, żeby nie było, że jestem oszustem. Ja ci dam te rzeczy, które ci mówiłem. Muszę mieczyk znaleźć. O, mam mieczyk do ciebie. Trzymaj tutaj. Masz tu mieczyk? Nie powinieneś go dostać, ale...
Czekajcie, bo, bo szukam muzyki, tak?
Jakub.
O.
Ciężki człowiek, ciężki człowiek ci powiem.
Bum, bum! Widzowie, bum, bum! Wiecie, ile ja tu czasu? sto dwadzieścia sześć godzin budowałem tą bazę.
Masz tutaj, masz tutaj co ten.
Jeszcze...
Ja ci dałem wszystko, więc ja ci nie oszukałem, teraz nas nie oszukaj. Dajesz, ładnie stawiam. Ja, ja będę patrzył, jak na to ładnie stawiasz, no. O, tutaj. Ale nie, bo tu woda jest, tutaj woda, nie, to, to nie, nie myślisz lekko.
Ale co? Nie, nie, nie niszcz nic, nie możesz tu nic zrobić. No nie niszcz!
Nie, no nie.
Miałeś nie niszczyć tej bazy!
Nie mogę niszczyć T N T, nie mogę niszczyć T N T.
Miałeś nie niszczyć tej bazy!
No i po długim czasie przedłużania ze strony Kapilota w końcu uczynił to, co miał zrobić.
Nie chcę tego robić.
<laughs> Ale nie, nie przedłużaj.
No. Let's go!
O, już poszło z dymem.
Wszystko?
O! Widzisz, jak to gówno laguje?
Idę stąd, idę stąd, bo mi streama zaraz wywali.
Le...
Ty, czekaj.
Co?
A nie, dobra, nie poszło wszystko, ale...
Wiecie co? Jesteście okropni.
O, tam jeszcze nie poszło, no rzeczywiście. O.
Ty, ty to... Jakub!
Ale, ale tu już nie było bazy.
Jakub!
Ale tu już nie było bazy.
Co? No ale tu już nie ma bazy.
Gdzie ty widzisz tu bazę?
Nie, do, nie, do, nie, dobra, dobra. Jesteście oszusty, penery.
Koniecznie obejrzyjcie ten film, który właśnie wam się wyświetla, bo znajdziecie tutaj ważne info.